Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnej postawie życiowej, która sprawi, że nie tylko nasze trzeźwienie będzie mogło zaistnieć, ale to samo życie będzie bardzo przyjemne. Zapraszam. I na początku nie nagrywałem tego materiału w grudniu. Nie pytajcie o swetr czy sweter. Wracam z pracy, dlatego jestem tak ubrany. Moi drodzy, chciałbym Wam przedstawić postawę życiową pewną. Ja o tej postawie już często mówiłem w różnych filmach, ale tutaj jakby postaram się to w taką krótką, zwięzłą całość ubrać. O pewnej postawie życiowej, która jest potrzebna, absolutnie potrzebna, żeby w ogóle przestać pić, trzeźwieć, ale też w ogóle do jakiegokolwiek rozwoju i tak dalej. To jest taka postawa, której się będziesz trzymał, to naprawdę obiecuję Ci, że Twoje życie będzie się zmieniać na lepsze. To jest przyczyna i skutek. Tu nie ma innej drogi. Jeżeli będziesz się jakby z takiej postawy wychodził, zawsze Twoje życie powolutku, małymi krokami, czasami szybciej, czasami wolniej, ale zawsze będzie się zmieniało na lepsze. I tu teraz uwaga, uwaga, nie powiem niczego odkrywczego. Chodzi o postawę ucznia. Żeby podchodzić do życia właśnie z postawy ucznia. I żeby to jeszcze zobrazować oczywiście, cofnijmy się najpierw do czasów szkolnych. Kiedy to na lekcji, nie wiem, z jakiegoś przedmiotu, z jakiegoś powodu dostałeś pałę. No to teraz tak, z matmy na przykład, bo napisałeś, że 2 plus 2 to jest 5. I dostałeś pałę. I teraz możesz mieć pretensje do całego świata i narzekać, że to tobie to zawsze wiatr w oczy wieje i my to jesteśmy zawsze pokrzywdzeni, ale kiedyś wstaniemy z kolan. Wiecie, można mieć taką postawę, tylko ta postawa nie sprawi, że nauczysz się, ile to jest 2 plus 2. Ta postawa generalnie nie sprawi nic. Poza tym, że każdą minutę po minucie, godzinę czy dzień po dniu będziesz tracił na narzekanie. A nie ma, obiektywnie nie ma ani jednego dobrego powodu, żeby narzekać. Ale możesz tak, kurde, no nie poszło mi tym razem, w dupę, no trzeba się wziąć, się nauczyć. Nauczyć się, że 2 plus 2 to jest 4, wszystko. Ja wiem, że ja mówię o takich oczywistych oczywistościach, ale często w życiu bywa tak, że o tych oczywistych oczywistościach zapominamy. Bo gdybym ja o tych najprostszych rzeczach zawsze pamiętał, myślę, że moje życie byłoby też jeszcze przyjemniejsze. No, a tak czasami jest jak jest. Tak czy siak.
To był taki skrajny przykład. Ale weź na przykład, nie wiem, wywalą cię z roboty. Wyrzucili cię z roboty i też możesz się wkurzyć i w ogóle, albo załamać i tak dalej. Oczywiście sytuacje mogły być w życiu takie. Chociażby teraz to, co się dzieje z pandemią. I są naprawdę niektórzy w okropnej sytuacji. I tu po prostu jest, to jest żal i tragedia. Nie? I tyle. Natomiast są sytuacje, gdzie wydarzy się coś strasznego, właśnie z taką robotą, wyrzucą cię czy coś, a ty będziesz miał takie podejście, kurde, no znowu do dupy siąść na dupsku, najlepiej się schlać, nie? Wiesz, iść do knajpy i się uwalić, bo mnie załatwili znowu. Ale możesz na przykład się zastanowić, co dalej. Jakie wnioski z tego mogę wyciągnąć? To jest najbardziej podstawowe pytanie, które każdy z nas powinien sobie zadawać. Jakie wnioski z tego mogę wyciągnąć? Także tyle. Myślisz, żeby się przebranżowić. Niekiedy całkowicie się warto przebranżowić. W ogóle co innego zacząć robić. I okaże się, że po paru latach to, co teraz jest straszne, w rzeczywistości dobre rzeczy z tego wyszły. Myślę, że większość z was już coś takiego przeszła. Ja na przykład już podam też taki temat związany z moim uzależnieniem. Kiedy jeszcze piłem w domu, atmosfera była zagęszczona jak jelita w święta. No było okropnie. No oczywiście wiadomo, no z powodu mojego chlania. I miałem jakiś taki przebłysk. Zacząłem się do mojego zmarłego taty modlić, prosić. Do siły wyższej. Kompletnie nie wiedziałem do kogo, ale już byłem po prostu w dupie i nie wiedziałem. Moje pomysły zaczynały się kończyć. No to jak się moje pomysły zaczynały kończyć, no to mówię, do siły wyższej uderzę, nie? Wiesz. I mówię teraz tak. Weź coś zrób z tą atmosferą w domu. Pomóż mi, bo ja sobie nie radzę. Weź coś zrób z tą babą. Tak, miałem na myśli moją żonę. Mój zakuty łeb wtedy jeszcze nie wpadł na to, że może to jednak ze mną jest coś nie tak. Że może kurczę, Sylw, może coś ty robisz nie tak, jak powinieneś robić. Nie, jeszcze mój wtedy zakuty łeb na to nie wpadł. Koniec końców, kto czytał moją pierwszą książkę, wie, jak ta historia się skończyła. I dzisiaj wiem, że to było potrzebne, że to było mega turbo potrzebne. To, co się tam, wiesz, wydarzyło, wszystkie przykrości, które mnie później spotkały, to było mega potrzebne. Nie byłoby mnie, jaki jestem teraz, z całym dobrodziejstwem inwentarza, oczywiście moimi wadami też, gdybym nie przeszedł przez syf, który jest za mną.
Oczywiście mogło to się skończyć inaczej. Nie tak dobrze, jak jest teraz. Mogło się skończyć. A to już jest jakby, wiecie, temat bardzo długi. Chodzi mi o to, kochani, podsumowując, zawsze, cokolwiek by się nie działo, cokolwiek, zawsze wychodźcie z postawy ucznia. I nie na zasadzie takiej, żeby się bić, katować, bo to część z nas też doskonale potrafi, nie? Bo my to potrafimy, my lubimy w takie dwie różne skrajności uciekać, nie? Bo albo jesteśmy turbo zarąbiści i w ogóle robimy wszystko najlepiej, albo jesteśmy kompletnie w dupie i my to się w ogóle do tarcia chrzanu nawet nie nadajemy. Obie postawy są złe i nie są prawdziwe. Zapamiętaj to. No, także wychodź, cokolwiek by się nie działo, z postawy ucznia, bo chociażby próba wyciągnięcia wniosków na przyszłość, to już jest dobra postawa. A uwierz mi, że z każdego badziewia, z każdego twojego pomysłu, który nie wypali, może się okazać po jakimś czasie, że to było najlepsze, co cię mogło spotkać. To myślę, że część z was też już wie. Dlatego mamy trudne czasy. Ja nie mam złudzeń, że to się tak szybko skończy, bo się nie skończy. Jest ciężko, no kurde, co tu dużo gadać. Ale kochani, trzymajmy się mocno i z wszystkiego, co nas w życiu spotyka, wyciągajmy wnioski i zastanawiajmy się, jak posługiwać się tą gliną, którą dostajemy, mimo że ta glina to może teraz kupsko przypominać, to i tak zastanawiajmy się, co możemy dobrego z tej gliny, którą mamy, wymodelować. Żeby to życie było dobre, fajne i przyjemne. Bo mimo wszystko czas leci, lata lecą i tak sobie myślę, że szkoda, kurde, tego czasu na niepotrzebne troski. Tyle. Dobrego dzionka wam życzę, pozdrawiam cieplutko, cześć.